Powie? Janek?
Granit i bazalt.
Granit oraz bazalt. Prawda, rzeczy, tak?
Elementy zlepiały się razem.
Zlepiały się, prawda? Zajęcia przede wszystkim mają za zadanie odpowiedzieć na pytanie, jak powstają skały. A może ktoś z Was wie, jak one powstają? Hmm? Łukasz? Z lawy, ale jak? Najpierw podzieliliśmy je na trzy główne grupy, że istnieją w przyrodzie skały magmowe, osadowe i metamorficzne. Dzieci wrzucały do plastikowego naczynia przezroczystego różnego rodzaju przedmioty. To były kamienie, to były żwiry oraz muszelki. I w trakcie wrzucania tych przedmiotów obserwowały, w jakim tempie one wpadają, które szybciej, a które wolniej. Tym samym obserwując tempo sedymentacji, procesu, który działa naturalnie w przyrodzie.
Tu jest taki wkład specjalny, który symbolizuje nasz komin wulkaniczny.
Oprócz tego robiliśmy również doświadczenie, symulację wypływu lawy ze stożka wulkanicznego. Mieszamy ze sobą różne składniki, sodę kuchenną, ocet i wychodzi nam reakcja chemiczna, dzięki której obserwujemy wypływ lawy ze stożka.
Słuchamy. Drugi typ to jest taki.
Dzieci do tej pory, większość dzieci nie wiedziała, że materiał, który jest drobniejszy od piasku, nazywa się pyłem i że podczas burz piaskowych to nie piasek jest niesiony w górnych partiach atmosfery, wysoko, wysoko w atmosferze, ale właśnie pył. Te zajęcia różnią się od zajęć szkolnych przede wszystkim tym, że dzieci mogą dotknąć, mogą przeprowadzić doświadczenie, obserwacje samodzielnie, mogą wszystko zrobić całkowicie same.